Przez lata sądzono, że w sportach wytrzymałościowych liczy się tylko ciało, serce, mięśnie, e, układ oddechowy, ale dziś wiemy, że tak samo istotna w tej całej układance jest głowa, a tak naprawdę to, co w tej głowie się znajduje, czyli mózg.
Czy wiecie, że mimo tego, że wasze ciało jest wypoczęte, jeśli głowa będzie zmęczona, to trening nie pójdzie tak, jak myśleliście? To właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiali. Z tej strony Michał Wojtyło.
I Mariusz Chrobot.
Witamy w naszym triatlonowym podcaście.
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Trimpcastu. Dziś temat nietypowy, ale za to niesamowicie ważny dla każdego triatlonisty. Takie zmęczenie umysłowe, można by było powiedzieć.
Dokładnie, bo co jeśli powiemy Wam, że Wasze problemy z tempem czy koncentracją na treningach nie są efektem przemęczenia fizycznego, tylko właśnie głowy?
No tak. Dziś dowiecie się, czym różni się taki stres psychiczny od zmęczenia poznawczego, jak go nazwaliśmy, i jak to wpływa na Wasze wyniki i de facto jak można trenować głowę, żeby poprawić ciało.
No to może przejdźmy do pierwszego rozdziału, bo dzisiaj podzieliliśmy sobie wyjątkowo to wszystko na rozdziały. Przejdźmy do pierwszego, czyli czym jest takie zmęczenie poznawcze.
Dobra, zacznijmy od podstaw, że zmęczenie poznawcze to nie to samo co stres. Stres to reakcja emocjonalna na presję, nie wiem, na przykład przed zawodami, w pracy, a zmęczenie poznawcze to spadek koncentracji po takim długim wysiłku intelektualnym.
Na przykład masz intensywny dzień w pracy, siedzisz przy komputerze te sześć osiem godzin. Każdy szef chciałby, żebym siedział osiem godzin, no ale wiadomo, tych ośmiu godzin nie siedzimy, ale jesteśmy jakby na spotkaniach sześć osiem godzin, podejmujesz decyzję, przepinasz się między tymi spotkaniami, ogarniasz potem jeszcze rodzinę i potem jeszcze na to wszystko wpada ci ten trening i nic ci nie idzie.
No, jak
Nie brzmi wam to znajomo, bo mi dość bardzo.
każdy chyba z nas miał właśnie to uczucie, kiedy sobie wracał z pracy i ostatecznie e, to były takie typowe objawy. Spadek motywacji, problem z koncentracją, problem z tempem, odpuszczanie interwałów, jakieś takie wolniejsze reakcje na to wszystko. Taka zamuła, no nie?
No i to właśnie jest to zmęczenie poznawcze, mimo że ciało jest wypoczęte, jest gotowe do treningu, no to głowa mówi, nie dam rady.
To może odpowiemy sobie na to zasadnicze pytanie, w jaki sposób w ogóle to wpływa na wyniki, bo co? No z badań teraz wiemy, że takie właśnie zmęczenie umysłowe, czyli właśnie to, o którym przed chwilą powiedziałeś, kiedy wracasz po prostu ujechany swoją pracą i naprawdę w głowie się dosyć mocno gotowało przez te kilka godzin i ty musisz wykonać trening, No ono w praktyce, e, to właśnie mówią nam badania, podnosi R P E, czyli to nasze, e, subiektywne, e, uczucie po prostu zmęczenia.
Czyli to, na, czy, na czym tak na dobrą sprawę pracujemy z zawodnikami.
Tak, to znaczy, że po prostu trening wydaje się być trudniejszy, chociaż no, obiektywnie tam się w nim nic nie zmieniło i nie powinno tak być.
Robisz taką ciężką zakładkę, tempo totalnie nie siedzi, no ale problem nie leży w nogach, problem leży właśnie w przemęczonej głowie, przemęczonej spotkaniami, przemęczonej mailami. To jest właśnie to zmęczenie, którego moja mama do tej pory nie rozumie, jak wstaję zza biurka i mówię, jestem zmęczony, chyba jednak nie pokopię w ogródku.
Tak, a to przecież tylko siedziałeś przy komputerze, jak mogłeś się zmęczyć, no nie? A to faktycznie w mózgu jest galareta, nie ma się ochoty totalnie na nic, tym bardziej na trening.
Dokładnie.
No i teraz e, w badaniach osoby, które właśnie robiły zadania takie umysłowe przed e, testem wytrzymałościowym, tam były zadania polegające na tym, że trzeba było pojechać e, all-outy chyba na pięć minut, e, dziesięć, coś koło dwudziestu, jeśli dobrze pamiętam. No one miały oczywiście znacznie gorsze wyniki od tych osób, które e, tych, e, tego wysiłku intelektualnego przed e, wysiłkiem fizycznym nie miały.
No i teraz takie najważniejsze pytanie, czy skoro wiemy o tym, że ten wysiłek fizyczny ma olbrzymi wpływ, to zmęczenie poznawcze, ma olbrzymi wpływ na nasze, tak na dobrą sprawę, wyniki w treningach, czy możemy to jakoś wykorzystać treningowo i aspekt tego, że tą głowę możemy też trochę pobudzić, popracować z nią w skali tego tygodnia, może gdzieś, gdzieś to właśnie wykorzystać, abyśmy poprawili swoje wyniki.
No tak, i oni, naukowcy, zaczęli właśnie sprawdzać, czy można to w jakiś sposób wykorzystać w przypadku e, tak samo takiego treningu fizycznego. No bo doszli do takiego wniosku, że skoro zmęczenie fizyczne na, w długim okresie powoduje oczywiście poprawę parametrów wydolnościowych organizmu, to być może tak samo jesteśmy w stanie poprawić pracę naszego mózgu, jeżeli będziemy nad nim pracować, będziemy go systematycznie po prostu stymulować i męczyć.
I tak właśnie powstało pojęcie Brain Endurance Training. I tutaj grupa sportowców trenowała fizycznie, ale dodawała zadania umysłowe w trakcie swoich treningów. No i tu wiadomo, korzystali ze specjalnych aplikacji, ze specjalnego laboratorium. My nie mamy do tego dostępu, ale mamy dostęp do ogólnie dostępnych aplikacji, o których pewnie Mariusz tutaj zaraz wspomni, bo my już na sobie to testujemy.
Znaczy my, y, my, my jak gdyby może jeszcze nie mamy dostępu do tej głównej aplikacji, bo właśnie dzisiaj dostałem z niej od nich wycenę i ona jest naprawdę kosmicznie droga, ponieważ jest to aplikacja, na której Trenują absolutnie najlepsi sportowcy na świecie od F jeden poprzez tenisistów.
Myślę, że jeśli oglądaliście na Netflixie serial o F jeden, to tam ta aplikacja się pokazywała.
Mhm. Tak, e, ona mogła się tam pojawić, a na pewno myślę, że część z osób, e, które teraz to oglądają, pewnie widziały i słuchają, pewnie widziały różnego rodzaju ćwiczenia, takie jak gdyby na refleks, łapanie piłeczek, bariery takie.
Łapanie linijki, która spada.
Dokładnie. I to są między innymi testy, które gdzieś tam w tej aplikacji również się pojawiają. E, aplikacja nazywa się Soma N P T. Można ją sobie ściągnąć na iPhone'a. To w ogóle działa tylko i wyłącznie pod Applem. E, no i oczywiście można po prostu wraz z aplikacją robić, e, różnego rodzaju ćwiczenia, e, programować po prostu dodatkowy trening do tego treningu, który, e, jak gdyby mamy przypisany przez, e, trenera.
No ale tu nie będziemy wchodzić jakby tego, jak trenować głowę z aplikacjami, bo myślę, że jeśli złapiecie tą zajawkę, to sami się w tym zagłębicie.
No i roz-
No ale co, skoro wiemy, że są aplikacje, wiemy, że możemy tą głowę trenować, no to jakie są efekty takich treningów?
Już Ci powiem, ale chciałem jeszcze na sekundę wrócić do tych aplikacji, ponieważ to akurat, o czym ostatnio powiedziałem, to jest jednak bardzo profesjonalna i bardzo droga usługa. E, natomiast oczywiście są różnego rodzaju rozwiązania tańsze, na przykład polecamy aplikację, stronę tak naprawdę Cognifit i tutaj różnego rodzaju również są testy, które w podobny trochę sposób funkcjonują. Ja sobie teraz wrzucę szybko taką anegdotę, bo sobie przypominam, że kiedyś chciałem być jako jedną z swoich pierwszych prac e, kontrolerem, kontrolerem na wieży kontroli lotów, no nie? I stary, oni dokładnie mnie przemielili w tym, co próbujemy teraz jak gdyby wprowadzać w tym treningu, czyli zaczęliśmy z bardzo wcześnie rano różnego rodzaju testy, to było od angielskiego, przyszła grupa chyba tam pod trzysta osób, po samym angielskim została nas już tylko setka, no i później ta setka była systematycznie wykruszana, testy trwały do, do późne, do bardzo tam późnych godzin. Ja załapałem się do ostatniej dziesiątki, wybierali tylko trzy osoby, które ostatecznie mogły tę pracę w wieży kontroli lotów mieć. No i to była naprawdę sieczka intelektualna. Ja w pewnym momencie już odpadłem, jak doszedłem do tej dziesiątki, no bo jak dostałem chyba o dwudziestej drugiej kolejną e, porcję e, intelektualnych zagwozdek i miałem poprowadzić linię pomiędzy jakimiś punktami, żeby one mi się nie przykrzyżo-, przekrzyżowały, no to ja już powiedziałem basta, stary, nie miałem zielonego pojęcia, gdzie się znajduję, ani co robię. No i pewnie dobrze, że tej roboty nie dostałem, bo niebo jest bezpieczne.
Znaczy patrząc, patrząc na porządek u nas w studio, to na pewno, na pewno niebo jest bezpieczniejsze. Jak, jak jesteś tutaj, a nie w wieży kontroli lotów.
E, dobra, wracamy w takim razie do twojego pytania.
Tak, czyli jaki efekt możemy osiągnąć dzięki temu wprowadzeniu takich e, ćwiczeń?
E, efekt, czyli typowo lepsze wyniki w testach wytrzymałościowych, jak gdyby pojawiają się pomimo tego, że to było w tych badaniach, pomimo tego, że zawodnicy byli dobrani w ten sposób, żeby oni mieli bardzo podobne V O dwa max, E, no to jednak ci, którzy trenowali głowę i ciało, byli w stanie a, spowodować, że ten ich mózg był bardziej odporny na zmęczenie. To nie znaczy, że oni poprawili swoje parametry wydolnościowe, ale byli w stanie dłużej wytrzymać cierpienie.
Znaczy tu można się tak fajnie odnieść do zawodów, bo jeśli jesteśmy w stanie dłużej głową wytrzymać cierpienie, to jesteśmy w stanie dłużej jechać na, ty, na tym samym zmęczeniu. Jak często zdarza się Wam, że już po prostu głowa Wam odpuszcza na zawodach, nie ciało, nie nogi, tylko już głowa ma serdecznie dość tych bodźców,
Głowa czasami odpuszcza przed zawodami już.
albo i przed zawodami. No ale dobra, to skoro wiemy, jak to działa, no to jak to wdrożyć w takim codziennym treningu? Bo brzmi to wszystko super, ale czy trzeba właśnie mieć specjalistyczny sprzęt, czy trzeba to robić podczas treningu, bo ja nie wyobrażam sobie robić treningów głowy i ciała w tym samym czasie, jadąc na Trzebnicę.
No bo jak gdyby w tym, w tych pierwszych badaniach, które wprowadzili naukowcy, to już było parę lat temu, oni pracowali, e, ten wysiłek intelektualny wplatali jak gdyby w trening fizyczny i to był jakiś specjalny rower z jakimś kurczę komputerem i pewnie oprogramowaniem i ludźmi, którzy serwowali im rozrywkę jeszcze intelektualną w trakcie treningu. No to wyobraź sobie, że wyjdziesz na dwór, no i będziemy sobie jechać, ja ci tam będę zadawał jakieś skomplikowane całki albo inne tematy z matmy, no to skończy się to dla nas źle, więc faktycznie drugie badanie już było zrobione w taki sposób, żeby ten wysiłek intelektualny był jednak robiony przed treningiem.
No i teraz zaczynamy od ilu? Od godziny, od czterdziestu, od pięćdziesięciu minut, sześćdziesięciu. No oni zaczynali od trzydziestu i wydaje mi się, że było to w zupełności wystarczające, bo nigdzie w badaniach nie było też powiedziane, ile tego treningu musimy zrobić. Było powiedziane, że dwie godziny jest optymalne, no ale nie jest dokładnie chyba sprecyzowane, jak dużo tego treningu musimy
Dwie godziny jak gdyby w tygodniu, prawda? To taka sumaryczna wartość, do której osoby, które uczestniczyły w tych testach, sobie dochodziły. No natomiast to też musimy brać pod uwagę, że jesteśmy tylko ludźmi i głowa w gruncie rzeczy ma tutaj ogromne znaczenie, więc my też tych zwojów nie możemy sobie przepalić i serwować przed każdym treningiem logicznych umysłowych, umysłowych zagadek.
Zagadek. A czy też my głową pracujemy na co dzień, większość, i te zwoje się przepalają w ciągu dnia. One nie robimy tylko odtwórczej pracy, ale nieraz też twórczą, więc też możemy potraktować, że jest to jakiegoś sposobu trening dla głowy.
Ja bym taki brain training zaczął od tego, żebyśmy wplatali takie dziesięciominutowe sesje przed treningiem. Zacznijmy od dziesięciu minut, dwa do trzech razy w tygodniu. I okej, jeśli nie chcemy koncentrować się naprawdę na jakichś takich no, trudnych, e, rzeczach, to ja odkryłem, że równie wymagające jest na przykład nauka jakiegoś języka obcego. Odpalasz sobie jakieś Duolingo z jakimś językiem, który jest dla ciebie totalnie od czapy, z którym nie miałeś nigdy do czynienia i po prostu starasz się go uczyć i to naprawdę też potrafi zmęczyć.
Ja wiem, że niektórych rozczaruję tutaj, ale do brain trainingu nie zaliczamy scrollowania Instagrama. A to najczęściej robimy przed treningami, szukając motywacji. I scrollowanie Training Peaksa też nie jest do tego zaliczane. Także to chyba zamyka nam taką klamrą to kiedy, jak i po co. No ale teraz dla kogo przede wszystkim ma to sens? Czy taki brain training sprawdzi się u wszystkich, czy może tylko określona grupa zawodników powinna to wdrożyć, a reszta niech sobie robi tak, jak robi do tej pory.
No jest to na tyle świeża dziedzina, że można by było powiedzieć, że do końca nie wiemy, ale szacujemy, że jednak to może się przydać każdemu, bo niewiele to kosztuje, więc jeżeli próg wejścia jest naprawdę prosty i ograniczony jak gdyby tylko i wyłącznie twoimi chęciami i ewentualnie czasem, no to czemu jak gdyby nie spróbować i nie wykorzystać no takiego handicapu potencjalnego, który gdzieś tam może ci się pojawić w kontekście zawodów. Ale myślę, że jednak jeżeli jesteśmy, no bo tak, zawsze się mówi, że wiesz, zawsze jesteśmy w stanie gdzieś tam wsadzić te dziesięć minut tu, dziesięć tam, dziesięć tam, tych dziesięciominutowek, a to na rolowanie, a to na coś, a to na jakieś ćwiczenia, a to core, a to rozciąganie, a to coś tam i nagle, i nagle tego czasu brakuje, więc ja myślę tak, że w sezonie pewnie zdarzają się takie momenty, gdzie jesteśmy po jakiejś kontuzji albo w, w trakcie kontuzji, nie możemy jak gdyby w stu procentach wykorzystać tego naszego czasu i to jest ten moment, kiedy możemy, e, wplatając po prostu taki umysłowy trening przed jakimiś prostymi treningami, które nam nie zaszkodzą, e, działać.
A to koniec, tu czasu brakuje. Zwiększyć to obciążenie treningowe. Realnie.
Dokładnie, no nie? No bo to realnie powinniśmy sobie trochę w Training Peaksa to wpisać, chociaż te S S-y ciężko tam będzie nam zliczyć, no nie? Później ja myślę, że takim kolejnym przykładem mogą być osoby po prostu, które mają mm, mało czasu, osoby zapracowane, chociaż one i tak swój wpierdziel w głowę dostały w robocie, to być może jednak e, trochę innego rodzaju wysiłek intelektualny może im się przysłużyć do tego, żeby e, właśnie przed samym treningiem ten mózg e, stymulować. Później e, myślę, że dobrą grupą byłyby osoby, które systematycznie trenują się od dłuższego czasu, widzą jakąś stagnację formy, chciałyby,
A nie są w stanie dołożyć też kolejnych jednostek, bo czas im na to nie pozwala.
tak, bo trzeba się ubrać, gdzieś wyjechać i tak dalej, taki
I teraz dla mnie idealnie, bo wytłumacz przed żoną kolejne dwie godziny treningu w tygodniu, a wytłumacz naukę języka. No wiadomo, co przejdzie, nie?
idealnie, no nie? Więc e, myślę, że to jest też łatwe do sprawdzenia wtedy, czy działa na ciebie, czy nie działa. To oczywiście nie zadziała po tygodniu, trzeba sobie dać trochę czasu.
No ale, ale myślę, że warto spróbować, bo badania naprawdę pokazywały, że ta różnica pomiędzy osobami, które ten trening wprowadziły, a które go nie robiły, była kolosalna. To była kolosalna.
No ale zostaje mi jeszcze jedna grupa, bo wspominaliśmy o tym, że na zawodach może ta głowa być przemęczona, a ty, ty jakby też napomknąłeś, że no ale dużo osób już przed zawodami ma z tym problem. I teraz pytanie, czy taki trening jest w stanie realnie poprawić to przed zawodami?
Ja uważam, że nie tylko ten trening, to tak samo po prostu różnego rodzaju już później e, być może treningi związane z mindfulnessem, żeby umieć skoncentrować się na oddechu, na tu i teraz, zapomnieć o tym, co było, nie myśleć za bardzo o tym, co będzie, bo e, moment, kiedy jesteśmy już na zawodach, przed samym startem, no to jest po prostu właśnie taka umiejętna koncentracja i wykorzystanie tego, co przerobiliśmy już wcześniej, a wcześniej mogliśmy oczywiście i powinniśmy przerobić na wszelkie możliwe sposoby różnego rodzaju wizualizacje i scenariusze, co na zawodach może się wydarzyć, bo
No ale to właśnie już tutaj, żeby, żeby nie pomieszać, nie pomieszać wam, o czym mówimy, bo nie mówimy tu o psychologii sportu, nie, o psychologach sportu, którzy właśnie uczą nas tej wizualizacji, uczą nas tego wszystkiego. Tu mówimy o treningu głowy w trochę innym aspekcie, żeby jakby nie podciągnąć tego, o czym mówimy, pod psychologa sportu.
no mówimy o takiej, wiesz, o takiej sytuacji, kiedy czujesz, że jesteś przygotowany, że masz dobrą formę fizyczną, ale po prostu pojawia się sraczka przed zawodami, no nie, głowa odpada i zaczynają się jakieś takie.
No bo takich osób jest dość sporo, którzy mają dobrą formę, właśnie są przygotowani i są idealni na treningach, ale nigdy na zawodach im nie wychodzi, bo wtedy głowa, głowa im po prostu mówi dość.
Mhm, mhm.
Głową, głową odpadają.
No więc to jest taka kolejna grupa osób, dla których tego typu trening mógłby się sprawdzić.
No ale w takim razie na co uważać z takim treningiem, bo nie może być aż tak idealny.
Na głowę. <laughs> Akurat tu jest cały paradoks polega na tym, że to jest jednak praca na głowie i już o tym troszkę napomknąłem, że dosłownie w przenośni trzeba ten trening wykonywać z głową, tak? No nie możemy przesadzić, nie możemy sobie tego serwować codziennie. Musimy mieć przestrzeń też, żeby e, po takim treningu <laughs> była odrobina, nazwijmy to taperingu, bo często przecież doskonale o tym wiesz, że po to wychodzimy na trening po pracy, żeby się zresetować, no nie?
Żeby się zresetować.
Żeby ten trening dał nam taki flow. Czasami się to udaje, czasami się to nie udaje, no ale jeżeli codziennie będziemy sobie serwować cegłę w postaci rozwiązywania różnego rodzaju zagadek, no to na pewno ugotujemy to.
No i o tym, o tym Mariusz już wspomniał, ale moim zdaniem bardzo ważne jest, aby dokładać sobie to jako taka jednostka w Training Peaksie, żeby zobaczyć, ile pracowaliśmy, jak ciężko pracowaliśmy, I to też pokazuje, że może takie bardzo ciężkie spotkania, po których wychodzimy wyssani energetycznie, też warto dołożyć jako trening głowy. No bo jak często zdawało, zdarzało Wam się, że potrzebowaliście po ciężkim spotkaniu złapać oddech i po prostu pięć minut zamknąć się, już nie powiem, gdzie się można w biurze zamknąć, ale zamknąć się, pobyć samemu i zresetować sobie głowę.
Gdzie?
W piwnicy. E, I żeby po prostu złapać ten oddech przed kolejnym spotkaniem i od momentu, kiedy ja przeczytałem o, o tych treningach, e, zacząłem to stosować i zacząłem sobie takie bloczki wprowadzać w trening.
Znalazłeś w, w pracy piwnicę?
<laughs> Znalazłem w pracy piwnicę, tak.
Okej. Najważniejsze jest jeszcze coś takiego, żeby przed zawodami e, właśnie nie fundować sobie bezpośrednio przed zawodami, bo trochę o tym powiedzieliśmy, ale jednak warto tutaj zaznaczyć, żeby to nie było tak, że jesteśmy na linii startu, do startu mamy godzinę i my odpalamy jakąś tam aplikację i robimy, wiesz, matematykę, prawda? Przed startem mamy się uspokoić. No być może to jest właśnie ten moment na ten mindfulness, którego tutaj dzisiaj nie chcemy poruszyć. Znajdziemy na to przestrzeń w kolejnym, w kolejnym odcinku. No ale właśnie to jest ten tapering i to może nawet nie tylko co przed samym startem bezpośrednio, ale ja bym jeszcze powiedział, że ten tapering właśnie do zawodów to jest też taki tapering umysłowy, czyli u nas akurat on pojawia się najczęściej około tygodnia do dziesięciu dni przed, jeżeli mówimy o połówkach i Ironmanach, przed głównymi zawodami. Myślę, że to też będzie dobry moment do tego, żeby zejść z tych obciążeń dla głowy.
Dokładnie. To jest, to jest moment, kiedy należy, może to źle zabrzmi, ale wyłączyć myślenie. Czyli przygotowujemy wszystko, wszystkie treningi robimy do tygodnia przed i nagle jesteśmy gotowi do wyjazdu, do startu, do fizycznie, psychicznie i wyłączamy wszystko. Ja często jest tak, że zawodnicy się mnie pytają, jak jestem, jestem na starcie, że nie jestem tą samą osobą te kilka dni przed, może dlatego właśnie, że wyłączam mózg.
No tak, tak. Wyłączasz mózg, bo takie zmęczenie umysłowe zdecydowanie ono może być przeszkodą, może być narzędziem, zależy jak to wszystko wykorzystasz, no bo to jak powiedzieliśmy i chyba zamykamy to właśnie tą klamrą, że no to jest narzędzie, to jest jeden ze środków treningowych, więc to w jaki sposób będziesz na tym pracował, no w taki sposób to może ci ewentualnie pomóc albo zaszkodzić.
Czyli nasza sugestia, zacznij od takich trzydziestu minut tygodniowo, nie więcej. Zobacz, jak to wpływa na twój trening, nie przesadź, żeby nie przedobrzyć. Może właśnie tego brakowało w twoim podejściu i to pomoże ci podnieść się na ten wyższy poziom, o którym marzysz.
Dobra, wydaje mi się, że to mamy na tyle, ogarnęliśmy sobie ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, Zostawiajcie to w komentarzach, będziemy mogli tam wtedy ewentualnie na te pytania odpowiadać, dodawać jakieś linki do tych materiałów, z których korzystaliśmy, przygotować.
Ale najważniejsze, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Ja będę to powtarzał jak mantrę, bo to dla nas jest istotne, bo znaczy, że dajemy Wam taki content, jaki właśnie się Wam przydaje.
Do zobaczenia.